Na wystawie stałej Centralnego Muzeum Jeńców Wojennych Jeńcy polscy w Z S R R, która jest prezentowana w Łambinowicach, a przedstawia losy polskich żołnierzy w niewoli radzieckiej w latach tysiąc dziewięćset trzydzieści dziewięć do tysiąc dziewięćset czterdzieści jeden, uwagę przykuwają zapisane wyraźnym pismem kartki. To oryginalne listy porucznika Kazimierza Ściślewskiego. Są niczym relikwie. Dla córki Urszuli, wnuków i prawnuków stanowią pamiątkę szczególną. Mówią o ostatnich miesiącach życia osoby, której nie poznali, a która mimo to istnieje w ich pamięci. Kazimierz Ściślewski urodził się w tysiąc dziewięćset piątym roku w Dąbrowicach, niedaleko Kutna. Do wybuchu wojny pracował w dziale weterynarii Warszawskiego Urzędu Wojewódzkiego. W tysiąc dziewięćset trzydziestym ósmym roku ożenił się z Heleną Kaliszek. W ramach powszechnej mobilizacji w końcu sierpnia tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku zgłosił się do szóstego Pułku Artylerii Lekkiej, w którego szeregach przeszedł szlak bojowy aż do Cieszanowa. Tam dwudziestego września większość żołnierzy dostała się do niewoli niemieckiej. Losy porucznika Kazimierza Ściślewskiego potoczyły się jednak zupełnie inaczej.
Mojego ojca, Kazimierza Ściślewskiego, znam tylko z opowiadań mamy, babci i wujków, którzy go dobrze znali. O tym, że ojciec jest w obozie w Kozielsku, mama dowiedziała się z otrzymywanych listów oraz od siostry ojca, która mieszkała w Białymstoku. O Katyniu dowiedzieliśmy się po znalezieniu masowych grobów przez Niemców pod Smoleńskiem w tysiąc dziewięćset czterdziestym trzecim roku, ale nie było nazwiska ojca na pierwszej zidentyfikowanej liście. Żyliśmy nadzieją, że jest gdzieś na terenie Związku Radzieckiego i że na pewno wróci. W tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku mama pisała do Centralnego Biura Wojskowego w Moskwie, pytając o jeńca Kozielska. Niestety nie otrzymała żadnej informacji. Wszyscy w rodzinie mówili już wtedy o Katyniu. Dopiero w osiemdziesiątym dziewiątym roku cała prasa zaczęła pisać o mordzie katyńskim. Redakcja tygodnika Zorza w Warszawie zaczęła uzupełniać listę zaginionych. Dostaliśmy informację, że w pakiecie akt przekazanych przez K G B generałowi Jaruzelskiemu w wykazie nazwisk więźniów obozu kozielskiego wyznaczonych do rozstrzelania w kwietniu czterdziestego roku jest ujęty lekarz weterynarii Kazimierz Ściślewski. W dziewięćdziesiątym roku Zarząd Główny P C K potwierdził śmierć ojca w Katyniu. Dostaliśmy ksero listy wywozowej z Kozielska z nazwiskiem ojca na tej liście.
Trzy listy Kazimierza Ściślewskiego są jedynym źródłem wiedzy dotyczącym jego pobytu w obozie N K W D w Kozielsku. Pierwszy z nich został wysłany dwudziestego drugiego listopada tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku. Widać w nim troskę o zdrowie żony, która była wówczas w zaawansowanej ciąży. Szanuj się i dbaj. Myśl o naszej przyszłości pozostaje ustawicznie ze mną. Całusy dla wszystkich. Kolejne wiadomości dowodzą jednak, że korespondencja od żony do porucznika Ściślewskiego nie docierała. To go niewątpliwie martwiło. W drugim liście wysłanym w okresie świąt Bożego Narodzenia napisał: Chcę, byś dostała wiadomość jak najszybciej, a tym samym i ja. Twój Kazik. Z kolei w ostatnim, pierwszego lutego tysiąc dziewięćset czterdziestego roku. Co za niesamowite sny mam o was, ale czy mam wierzyć, czy nie wierzyć? Czy przed śmiercią dowiedział się o narodzinach córki Urszuli, która przyszła na świat dwudziestego pierwszego stycznia tysiąc dziewięćset czterdziestego roku? Tego już najpewniej nie będziemy wiedzieć. W miesiąc po ostatnim jego liście, jaki dotarł do żony piątego marca tysiąc dziewięćset czterdziestego roku, najwyższe władze Z S R R podjęły decyzję o rozstrzelaniu około dwudziestu dwóch tysięcy polskich obywateli przetrzymywanych w obozach specjalnych i więzieniach N K W D. Nazwisko Kazimierza Ściślewskiego znajduje się na liście wywozowej N K W D z Kozielska z drugiego kwietnia tysiąc dziewięćset czterdziestego roku. Strzałem w tył głowy został zamordowany w lesie katyńskim dwudziestego pierwszego lub dwudziestego drugiego kwietnia. Pamięć o losach porucznika jest pielęgnowana w rodzie Ściślewskich z wielkim pietyzmem. Córka Urszula Gawor jest prezeską Stowarzyszenia Rodzina Katyńska w Opolu, a wnuk Jerzy Gawor, z zawodu weterynarz, dokumentuje losy dziadka. Pamiątki po nim znajdują się w depozycie w muzeum. Dzięki temu są one prezentowane nie tylko na wystawach, ale również na przykład podczas lekcji muzealnych. Mówią sporo o szczególnej historii jednej z polskich rodzin w czasie drugiej wojny światowej. Podobnie jak metalowy nieśmiertelnik na skórzanym pasku, który do zbiorów muzeum przekazał syn Zofii Arcimowicz. Ale to już inna historia.